Zapytamy ich, czy możemy też zagrać? Byłoby cudownie. Potrzebujemy tylko dobrej piosenki.
Hab ich schon eine klasse Idee.
Mam już świetny pomysł.
Entschuldigung!
Przepraszam.
Ihr alle!
Posłuchajcie.
Achtung bitte!
Słuchajcie, mam wiadomość. Posłuchajcie wszyscy. Posłuchajcie dobrych wieści. To super miejsce dla tych, co lubią dobrze zjeść. Na dodatek gra tu niezła kapela.
Da wird hier
Nie przegapcie tej okazji.
Du gibst ein, klasse Band, Pech für den, der das verpennt.
Odwiedźcie Perłę Południa.
Perle des Südens, kommt alle her zur Perle des Südens. Zur Perle des Südens. Perle.
Wielkie otwarcie za dwa dni. Musicie przyjść. Za dwa dni. Zapraszamy.
Unbedingt klasse. Übermorgen ist die Eröffnung.